Jesteśmy uczniami Jezusa, mamy nadzieję.
Jesteśmy pewni.
No jesteśmy jedni na trójkę, drudzy na dwójkę, no wiadomo jak jest. Ale się staramy. Moi drodzy, dlaczego tu jesteśmy? Pierwsze podstawowe pytanie, dlaczego oni tu są? Chodzą ludzie i patrzą, ale krejzole, to faktycznie... Ja im się nie dziwię, bo to tak wygląda troszeczkę. Ale wiecie co? To tam, to ma tak wyglądać. Bóg powiedział, że przez głupstwo głoszenia słowa będzie zbawiał. Tak powiedział, to jest list pierwszy do Koryntian. I ludziom się będzie wydawać, tym, którzy idą na śmierć, że to jest głupota, co gadamy. A ci, ci, którzy uwierzą, będą zbawieni. To jest dla nich moc. Moc do uzyskania, dojścia do życia wiecznego. Więc kochani, to tak wygląda, jak wygląda. Paweł apostoł czuł to samo, inni też byli traktowani jak krejzole. Tak wygląda życie chrześcijanina. Ale dlaczego my to robimy? No robimy tak dlatego, że Jezus, jak chodził ze swoimi chłopakami po tym świecie, ze swoimi uczniami po świecie trzy lata, mniej więcej, to na sam koniec, na sam koniec ostatniej ich rozmowa, jak Jezus już szedł do nieba, jak wykonał, co miał wykonać na ziemi, ostatnia ich rozmowa, no to wiadomo, że musiał im coś ważnego powiedzieć na sam koniec. Kochani, wiecie, co im powiedział? Powiedział im, idźcie na cały świat i głoście tą naukę, którą słyszeliście, róbcie to, co ja robiłem. No i to tyle. To dlatego tu jesteśmy. A co głosimy? Głosimy dobrą nowinę. Dobra nowina, moi drodzy, jest prosta jak cep. Cep się składa z dwóch kij i z łańcucha albo ze sznurka. Kochani, jest Bóg, to jest jeden kawałek kijka. Jest... Co, gdzie jedziesz? To jedz sobie. Błogosławię cię, kochany. Drugi kij to człowiek, a sznurek między nimi to wiara w dzieło Jezusa Chrystusa z Nazaretu. A co Jezus zrobił? Mówię to w kraju, który ponoć jest wierzący. Nie wszyscy wiedzą. Naprawdę. Co Jezus zrobił? Jezus po prostu wykonał to, co dla człowieka jest niewykonalne. Bo karą za grzech jest śmierć. Mój kolega Darek wcześniej bardzo fajnie to ujął, że my od urodzenia jesteśmy zanurzeni w grzech. Jesteśmy w świecie zepsutym. Nie mamy szansu być bezgrzeszni. Nie mamy szansy. Bezgrzeszni, czyli nawet bez jednego małego grzechu. Pamiętajcie, że Adam z Ewą wylecieli za co? Za jabłko. Za nieposłuszeństwo, nie? Teraz byś sobie zadał pytanie, to jest grzech w ogóle? No tak, nieposłuszeństwo. I teraz tak, wiesz dokładnie, że sam z siebie nie ma takiej możliwości, żebyś mógł być bezgrzeszny, czyli nawet bez jednego grzechu.
Ale mam dobrą nowinę. Jezus z Nazaretu, Boży Syn, który był człowiekiem i Bogiem w jednym, uczynił to za nas. Przeżył swoje życie, trzydziestotrzyletnie życie, przeżył je na ziemi bezgrzesznie, wykonał prawo, potem został niewinnie zabity, oskarżony przez dwa sądy, przez sąd ludzki, przez sąd żydowski i przez sąd najeźdźcy, przez sąd rzymski. Te dwa sądy skazały go niewinnego na śmierć, poniósł to śmierć. Zapłacił za wszystkie grzechy. On, niewinny baranek, zapłacił za wszystkie grzechy. Jest tylko jeden grzech. Tym grzechem jest nie wierzyć w ofiarę Jezusa. Życzę wam serdecznie, żeby dotarło do waszych serc, że ta ofiara została zapłacona przez wiarę. Możesz ją przyjąć, możesz zawołać do Jezusa normalnymi, prostymi słowami. Tu nie ma żadnych rytuałów. Po prostu jak prowadzisz sam ze sobą monologi, tak samo możesz zaprosić tam do rozmowy Jezusa. Powiedzieć, jaki masz problem, powiedzieć, że masz już dość, bo ludzie mają dość. Idź do Jezusa ze szczerym sercem. On nikogo nie wywyższa, nie mówi, ty się nadajesz, ty się nie nadajesz. Nie ma czegoś takiego, to tylko my, ludzie, stopniujemy grzechy. Pamiętajcie, że nawet człowiek, na którym już była wykonana kara, jak Jezus wisiał na krzyżu, to jeden się z niego śmiał i mówi, he, ty cwaniaku, to zejdź z krzyża, nie? A drugi powiedział, jak będziesz, weź mnie ze sobą. Już nie pamiętam dokładnie. Ale uwierzył. I Jezus powiedział, dobra, jeszcze dzisiaj będzie ze mną w raju. Na krzyżu! To był jakiś rozbójnik, kochani. To był rozbójnik, to był rzezimieszek. I co? I przebaczył mu. Nie patrzył, nie no stary, takie grzechy to idź do biskupa. Walpierw do biskupa, ja, ja nie mam mocy takiej, żeby cię rozgrzeszyć. Ja tak miałem osobiście kiedyś, <laughs> ale to na, kie-, na kiedy indziej rozmowa. Słuchajcie, Jezus umarł za wszystkie grzechy. Jest tylko jeden grzech. To jest niewiara w to, co zrobił, moi drodzy. Nikt wam nie pomoże. Sami widzicie, co się dzieje. Prawica na lewicę teraz idzie. To jest wojna prawicy z lewicą. Ale oni was nie uratują. To jest tylko podział taki, żebyście się mieli czym zająć. Oni robią jedno i to samo. Kochani, tylko Bóg, tylko Jezus. Tylko Jezus. Tego wam życzę, kochani, bo czasy są takie, że, że jak nie będziesz miał Boga, to słabo będzie. Moi drodzy, wszyscy mają nadzieję, że będzie lepiej, ale w Piśmie Świętym, które jest prawdą, w Apokalipsie i w innych miejscach, w paru miejscach jest opisane to, co nas czeka. I naprawdę nie czeka nas nic fajnego, mili moi. Nie będzie nic fajnego, będzie tylko gorzej. I jeżeli będziesz bez Boga, to jest po tobie. A pamiętajcie, że jeżeli będziesz z Bogiem, To ten czas będzie krótki. Ten czas nie będzie długi, nie wiadomo ile, nie będzie trwał tyle, co Związek Radziecki. To będzie krócej, bo widzicie, jak przyspieszają wydarzenia. Mówię wam, zatrzymajcie się i pomyślcie o swoim życiu. Pomyślcie o swoim życiu wiecznym, nie tym doczesnym. Bo za milion lat nie będziesz pamiętał, czy to było, czy to tak bolało, czy nie bolało. Za milion lat będziesz wolnym człowiekiem. Na wieki, wieków. Ale możesz to osiągnąć tylko przez Jezusa. Nie ma innego imienia danego ludziom na świecie. Żadnego innego imienia. Nie ma żadnego innego imienia poza Jezusem, w którym jest zbawienie. Przez wiarę w Marię nie, nie da rady. Nie da rady, tylko Jezus. Tak jest napisane w Piśmie Świętym, które stoi na półce prawie u każdego katolika. Weźcie się za czytanie. Na, na, naprawdę poczytajcie, co tam jest napisane. Nie musicie każdemu wierzyć. Sprawdzajcie, sprawdzajcie, co do was mówią wasi pasterze. Sprawdzajcie, co ja do was mówię. Weźcie Pismo Święte i to sprawdźcie. Halleluja. Halleluja.